Mu.
Krowa?
Tak.
Zobacz, mamy książeczkę, a w niej bajki są. I trzeba poprzyklejać naklejki.
Tak.
Poranek na wsi jest bardzo pracowity. Gospodyni karmi kury, a gospodarz ustawia na przyczepie bańki z mlekiem. Jeszcze chwila, a zawiezie je do mleczarni. Traktor wie, że musi jechać ostrożnie, bo mleko nie może się wylać. W mleczarni już na nie czekają. Hał, hał, a to Azor, wierny pies, będzie towarzyszyć traktorowi w drodze do miasteczka. Co tam trzeba przykleić?
Mu.
Krowę?
Mhm.
Tom. No pięknie, brawo. Kleimy?
Mhm.
Dobrze, krowę już mamy. Co teraz kleimy?
Nie, nie.
Mleczko?
Tak.
A gdzie trzeba przykleić te mleczko? Poszukaj. Gdzie go przykleisz?
Mu.
No tu krowa, a mleczko?
Mu.
Od krowy mleczko?
Tak.
Dobrze, już kleimy.
Go, go, go.
Kurka?
Tak.
Tu są te, bo to są trzy, nie?
Tak.
Tam też są trzy pszczółki.
Tak.
Gdzie te trzy przykleisz?
Tu.
Tam i tu. A trzy gdzie?
Tu.
Tu, a jedna?
Ten.
Brawo. Trzeba poszukać jedną i trzy, nie? Tak? Tu jest jedna.
Tak.
A trzy gdzie? Brawo. Co szukasz? Grzybków?
Tu.
Tam są? O co ty robisz? Co ty robisz tym noskiem? Grzyby, a te grzyby się je? Nie wolno ich jeść. One są trujące.
Tak.
Nie wolno. Pokaż, gdzie to te grzybki są te trujące.
Tu.
Tu, te muchomorki. A gdzie ich przykleisz? Gdzie to trzeba przykleić? Gdzie? Nie wolno ich dotykać. A gdzie ich przykleisz?
A.
Gdzie są?
U.
Gdzie trzeba przykleić je? No. Tych grzybków się nie dotyka, nie?
A.
Nie wolno dotykać? Nie?
Nie.
Dobrze.
A.
Nie wolno dotykać.
Gdzie są te grzybki? Tam? A które to naklejki? Te, które nie wolno jeść? Gdzie? Nie wolno. Są fuj. Tak? Nie, nie. Przykleić można, ale nie wolno dotykać, tak? Ani jeść. Tak? Dobrze.